Do you have any idea what you've just done?
Look out!
Let's do this.
Oryginalna trylogia wreszcie została należycie odrestaurowana. Jako fani czekaliśmy na ten fakt ponad dwie dekady.
More survivors. We've got to get that train moving.
Teraz, wraz z oczekiwaną premierą nowej wersji trzeciej odsłony serii, możemy raz jeszcze udać się na pełne chaosu ulice Raccoon City.
You need to find this scientist. This vaccine research could save us all.
Czy warto? Oto nasz ostateczny werdykt. Zapraszamy do recenzji Resident Evil 3 Remake.
I'm in. But I am on their side, not yours.
Historia lubi się powtarzać. Capcom po komercyjnym sukcesie oryginalnego Resident Evil 2 w 1998 roku postanowił w niecałe półtora roku zafundować graczom sequel. Wprawdzie cały proces powstawania Resident Evil 3 był dość skomplikowany, to ostatecznie ze spin-offu, jakim miała być w pierwotnych założeniach trójka, udało się stworzyć pełnoprawnego kontynuatora wydarzeń przedstawionych w przygodzie Leona i Claire. Jak zapewne większość z Was pamięta, Resident Evil 3 to prequel i sequel jednocześnie, rzucający gracza w sam środek desperackiej walki o przetrwanie mieszkańców Raccoon City. Znacznie bardziej dynamiczny niż jego legendarny poprzednik, stawiający na szybkie i nieoczekiwane zwroty akcji. Tyle z krótkiej lekcji historii, jednak jak już wcześniej wspominaliśmy, ta lubi zataczać koło, nie inaczej jest tym razem.
It's cool. We all want the same thing.
Wydawca zdążył przyzwyczaić nas, że podczas tworzenia nowych wcieleń swoich największych hitów luźno trzyma się fabularnych i znanych składników oryginalnych wydań. O ile Resident Evil Remake i ubiegłoroczny Resident Evil 2 bardzo mocno trzymały się swoich pierwotnych korzeni, czy tylko w kolejności, czy nawet w przebiegu znanych wydarzeń, tak podczas tworzenia Resident Evil 3 zespół całkowicie odszedł od tej konwencji.
Nice job, Super Cop.
I'm trapped in a goddamn hospital, surrounded by
Jesteśmy zdania, że założeniem producentów w tym przypadku była chęć ciągłego zaskakiwania gracza nowymi i nieznanymi wydarzeniami.
I'm not gonna die on you. I'm leaving you to cold Carlos is fine.
Coś, co siłą rzeczy stanowiło jedną z głównych zalet oryginału, także tutaj częściowo zdaje egzamin. Dlaczego częściowo?
Carlos, I know we didn't get off to a great start.
Ponieważ zrezygnowano z kilku świetnie zaimplementowanych w oryginale koncepcji.
You saved my ass first. You're a hell of a lot braver than me.
Teraz nie dostaliśmy już możliwości wyboru opcji wydarzeń, z którego przecież słynął dawny Resident Evil 3, co z miejsca czyni grę liniową z jednokrotnym biegiem historii i tym samym zakończeniem, które dawniej mogliśmy nieco urozmaicić, podejmując odmienne decyzje w trakcie grania.
Pomijając jednak ten fakt, liczne zmiany podczas pisania scenariusza okazują się całkiem zaskakujące i nawet weterani serii niejednokrotnie przetrą oczy ze zdumienia.
Hey, Captain. This fine young lady could use our help.
Wszystko jednak przy zachowaniu tych samych bohaterów i ogólnej otoczki fabularnej.
Carlos, you didn't even think to ask fine young lady her name.
Nadal głównym celem Jill Valentine jest ucieczka z miasta, w czym pomagają jej członkowie oddziału UBCS, wysłanego w celu ratowania cywilów w obliczu śmiertelnego zagrożenia epidemicznego.
She is an elite operative of RPD, Special Tactics and Rescue Service. Her name is something Valentine.
It's Jill.
Na drodze staje też legendarny antagonista. I choć tym razem zabrakło go w podtytule, to zapamiętamy go na długo. Nemesis, który w bardziej monstrualnej i nieco humanoidalnej wersji będzie ścigać gracza przez większość rozgrywki. O ile dawniej pojawiał się on po pewnym czasie, tak teraz niemal od samego początku staje się głównym zagrożeniem. Możemy śmiało stwierdzić, że reszta umieszczonych w grze do ubicia trupów, Dobermanów czy znanych z dawna Drain Demonsów to takie tło dla pierwszoplanowego wroga, jakim jest Nemesis. Czy to dobrze? I tak, i nie. Potwór ogólnie robi wrażenie, lecz jego pojawianie się nie jest kontekstowe, jak miało to miejsce dawniej. W Resident Evil 3 z 1999 roku łącznie pojawił się 14 razy, z czego tylko kilka było skryptowane, czyli przewidziane przez twórców w określonych miejscach. Natomiast reszta zależała od tego, gdzie w pierwszej kolejności podążyliśmy. Tym razem niestety, nasz główny zły pojawia się tylko na zasadzie przygotowanej przez producentów sekwencji. Wprawdzie jego każdorazowe pojawienie się jest efektowne i przywołuje wspomnienia z wcześniejszych lat, tak liczyliśmy jednak na więcej swobodnych starć z tym legendarnym przeciwnikiem. Nemesis dysponuje teraz atakami dystansowymi i dwoma rodzajami broni konwencjonalnej, co wprowadza nieco urozmaicenia podczas zmagań. Nadrabia także designem. Kultowy płaszcz zastąpiono czymś w rodzaju tworzywa opinającego sylwetkę z obudowanym sercem na wierzchu i monstrualnym wyglądem głowy.
Let's do this.
Potrafi szybko doskoczyć do Jill w trakcie ucieczki, lecz nie przejdzie przez większość drzwi, co stanowi dość nietypową decyzję według nas. Nowy Nemesis jest jak najbardziej udanym zabiegiem, lecz mamy zbyt mało możliwości bezpośrednich starć podczas swobodnej eksploracji. Remake Resident Evil 3 pod względem różnorodności lokacji wprawdzie nie odstaje aż tak mocno od starszej edycji, lecz kilka rzeczy zostało finalnie pominiętych. O ile na pewne rzeczy jesteśmy w stanie przymknąć oko, tak w naszej opinii jest zbyt mało eksploracji samego miasta. Gra tylko na parę chwil funduje nam wycieczkę po zainfekowanych uliczkach i zaułkach miasta, by rzucać bohaterami błyskawicznie w różne znane miejsca. Wprawdzie każda z odwiedzanych miejscówek ma ciekawy level design i ciężko się do czegokolwiek przyczepić, jednak można odczuć lekki niedosyt. Za mało samego miasta, niestety. Na szczęście zadbano o dobrą ścieżkę audio, czyli element, na który narzekali co niektórzy podczas premiery Resident Evil 2. Tym razem usłyszymy wiele klasycznych utworów z oryginału, w nieco przekształconej aranżacji, co jest dużym plusem przywołującym dawne wspomnienia.
Sama rozgrywka nie stanowi już takiej nowości jak ubiegłoroczny Resident Evil 2, ale mimo wszystko dodaje kilka nowych assetów, co wbrew pozorom bardzo zmienia przebieg gry. Względem starszego Resident Evil 3 zachowano możliwość unikania ataków wroga. Tym razem nie jest to jednak zautomatyzowane, lecz całkowicie opiera się na szybkości reakcji grającego. Wykonany rychło w czas unik zaprocentuje dodatkowymi sekundami na zadanie obrażeń lub nawet sprawną ucieczkę. Na wyższych poziomach trudności warto wyuczyć się na nowo starej sztuczki, bo niejednokrotnie zdecyduje o tym, czy zobaczymy na ekranie słynne You Died. Zdecydowano się na zawarcie łącznie aż 5 poziomów trudności. Sama gra w naszej opinii jest łatwiejsza do okiełznania i stawia więcej na dynamiczną walkę niż unikanie zagrożeń. Nawet grając pierwsze podejście na poziomie hardcore, nie czuliśmy takiej presji jak w przypadku prequela. Podobnie wyglądała ta sytuacja ponad 20 lat temu. Wydawca zrobił to ponownie. Pomimo krótkiego czasu przejścia całej kampanii otrzymaliśmy solidne Resident Evil.
I'm not gonna die on you leaving a cold, cruel, Carlosless world.
Wykonanie, nowy poziom relacji między bohaterami i widoczne zmiany w ich charakterze wypadają bardzo dobrze. Nowa Jill Valentine swoimi ostrymi i ciętymi ripostami pasuje bardziej do filmowej panny Valentine niż do portretu
Carlos, I know you're getting it off to a great start.
You saved my ass first.
psychologicznego bohaterki z poprzedniej części. Zawsze to jakaś zmiana, która powoduje, że na nowo utożsamiamy się z legendarną protagonistką.
You're a hell of a lot braver than me.
To wciąż świetny i grywalny tytuł. Spełnił swoje zadanie, podobnie jak przed laty. Stanowi dopełnienie tragicznej historii Raccoon City i jego mieszkańców.
What was Umbrella up to?
Robi to szybciej i agresywniej, bo z takim założeniem został zaprojektowany, a dzięki nieustępliwości Nemesisa zyskuje dodatkowo. Owszem, mógłby być ze dwie godzinki dłuższy i zaoferować nam więcej luźnych walk z głównym bossem, ale pod kątem technicznym i artystycznym nadal stoi na topowym poziomie. Absolutnie warto sprawdzić i przeżyć wszystko na nowo ponownie.
Do you have any idea what you've just done?
Zapraszamy Was również do najnowszego 272 numeru magazynu PSX Extreme, gdzie znajdziecie autorski tekst Nemesisa o kulisach powstawania Resident Evil 3. Zapraszamy.